Cześć, witajcie. Czy zastanawialiście się kiedyś, skąd się biorą żużlowcy? My dzisiaj z Grysiakiem postanowiliśmy to sprawdzić i przyjechaliśmy na Polonię zobaczyć, jak trenują młodzi chłopcy, którzy marzą o tym, żeby być w przyszłości, tak jak Tomasz Gollob, wielkimi żużlowcami. Oglądajcie, porozmawiamy z nimi, porozmawiamy z trenerem i pokażemy wam, jak trenują i na jakich motocyklach jeżdżą. Witamy serdecznie, jesteśmy już tutaj e, na bocznym boisku, tak, do treningu dla...
Na torze mini żużlowym B T Ż Polonia Bydgoszcz na terenie dużego obiektu Polonii Bydgoszcz.
Pan powie tak nam w zaufaniu, jakiś narybek się szykuje, jacyś żużlowcy e, z tych chłopców będą w przyszłości?
No, trudno powiedzieć, czy będą, czy nie, bo to są dzieci w wieku siedem trzynaście lat i na tą chwilę po prostu oni jak gdyby stawiają pierwsze kroki w tym sporcie. Są to, jak widzicie, panowie, motocykle mini żużlowe, jak sama nazwa mówi, jest to motocykl mniejszy od tradycyjnego żużlowego motocykla o pojemności pięćset. Tutaj są pojemności osiemdziesiąt i sto dwadzieścia pięć C C.
Ale można powiedzieć, że ładnie wymiatają, nie?
No ładnie, ładnie wymiatają.
Młodzicy. Mój syn teraz zaczyna, ale pod, pod wodzą trenera, ale tutaj młodzi to dają czadu, powiem. Tutaj nawet powiem szczerze, tak bardziej towarzysko i przyjemnie niż na meczu żużlowym. Tu się nie, człowiek nie nudzi. Tutaj jak widzimy, rodziny przychodzą.
I ten słynny zapach się unosi, bo na meczach żużlowych już chyba tego zapachu takiego...
No jest, jest podobny, specyficzny też. Tutaj też jest specyficzny zapach, bo tu są motocykle dwusuwowe i czterosuwowe, także tej spalonej benzyny i oleju na dużym torze obok metanolu i oleju, także te zapachy są troszkę inne, ale łączy, łączy nas jedno, no wyścigi.
Jak zachęcić młodych, jak zachęcić młodych, którzy uwielbiają jeździć na motocyklach albo chcieliby? E, potrzebujecie jeszcze narybek większy niż teraz?
Cały czas nabór trwa, na stronie internetowej B T Ż Polonia Bydgoszcz jest numer telefonu do mnie.
Szukacie?
Kto by chciał z młodych, to rodzice proszę namówić rodziców, niech dzwonią do mnie, się umawiają na spotkanie, wyjaśnię, na jakich zasadach jest przyjmowany małolat do szkółki mini żużlowej lub małolatka, bo dziewczyny też mogą uprawiać sport żużlowy. W Polsce jest taki przepis. Nie tylko mini, ale i w dorosłym żużlu mogą dziewczyny startować, jeździć.
I zachęcamy.
Także po Po w pierwszym telefonie umawiamy się na spotkanie, rodzice z młodym przychodzą na trening, rozmawiamy, oglądają, jak to wszystko wygląda. No i później badania lekarskie, zgoda rodziców i możemy posadzić na motor i próbne kółka.
I na motor. I, i działają, nie?
Jakiś apel może do sponsorów, żeby się odezwali, żeby tutaj wspomogli troszeczkę tych młodzików, żeby...
Próbne kółka idą. No tak, to zapraszamy osoby, którym na sercu leży dobro bydgoskiego Speedwaya, że warto, uważam, inwestować w te dzieci obecne i które przyjdą, bo jak wiemy, Przyjemski, Łobodziński, Lewandowski to dru- trzykrotni drużynowi mistrzowie Polski mini żużla, Łobodziński mistrz Polski indywidualny, trzykrotne srebro w parach przez ostatnie trzy lata, także tych sukcesów już sporo jest. Ci chłopcy, których wymieniłem, no już startują i trenują na motocyklach na dużym torze, na pięćsetkach i na dwieście pięćdziesiątkach i też odnoszą, odnoszą sukcesy, także sponsorzy, jeżeli, czy osoby, które są zainteresowane, żeby pomóc w rozwoju naszej bydgoskiej mini żużlowej, młodzieży żużlowej, to zapraszamy do współpracy.
A ja powiem, że warto, także wbijajcie do, dzwońcie do trenera, was poprowadzi. Także
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.
Cześć Oskar.
Dzień dobry.
Ile masz lat?
Yy, za parę dni kończę dziewięć.
Dziewięć.
to powiedz kiedy dokładnie, bo wbijamy na imprezę wtedy.
A po...
Yy, dziewiętnastego sierpnia.
A jesteś najmłodszym żużlowcem tutaj, mini żużla, czy najstarszym?
Najmłodszym. No nie najmłodszym, no bo tu jeszcze chłopiec jeździ.
Najmłodszym. Ale jak długo trenujesz żużel, powiedz?
E, teraz czwarty sezon.
O, to już sporo, to już...
Ja ci powiem, że ja widzę, jak on jeździ, także on wymiata. Tata zawsze tutaj daje mu dobre wskazówki.
Znaczy dzisiaj się, dzisiaj się przesiedliśmy na duży motor, się przesiadamy, nie?
To to już pięćsetka, tak?
Bo tak na małym jeździ, nie? Nie, nie. <laughs>
Skąd się, skąd się wzięła u syna taka pasja?
No po tacie.
Tak?
Ja zawsze chciałem jeździć, ale no nie miałem okazji, nie?
To zawsze te marzenia rodziców muszą być spełnione, tak? Po części.
Tak, tak.
Ale powiedz, sam chętnie wsiadasz na motocykl i jeździsz, czy to tak tata ciebie zawsze pcha?
Sam chętnie.
Tak?
Tak.
Jakieś sukcesy już osiąg- osiągnąłeś tutaj w tym sporcie?
No. Stałem na podium w tym, w tym, w tym sezonie pierwszy raz.
Ale na pierwszym miejscu, drugim, trzecim?
Nie no, dru- trzy razy drugie i raz trzecie.
Trzy razy drugi i raz trzeci.
To jeszcze pierwsze przed tobą, nie?
No.
To tak po kolei. A teraz jakieś zawody się zbliżają?
Teraz w Wawrowie będą.
To jest szansa, że wstaniesz na pierwszy podium.
No, może.
A jakie twoje największe marzenie?
Mm. A tak czyli?
No tak, nie wiem. Zostać mistrzem świata, juniorów, czy, czy co tam po kolei?
Mistrzem świata.
A Tomasza Golloba znasz?
Mistrzem świata.
Tak.
To super. To jest chyba taki największy idol, co? Żużlowy? Czy są lepsi od niego?
No, Tomasza Golloba też lubię, Zmarzlika te, Zmarzlik to mój idol.
Dobra, nie będziemy już tutaj męczyć. Dzięki wielkie, że udzieliłeś nam wywiadu.
Proszę.
Mamy nadzieję, że jak będziesz już sławny, dorosły, to dalej będziesz chciał z nami gadać.
No.
<laughs>
A tata będzie dobrym mechanikiem, tak? Tatę zatrudnić jako mechanika, czy...
Bardziej to mama.
Bardziej mama jest mechanikiem.
Tak.
Tata nie, nie, tata menadżerem.
No.
Tata wozi tylko, nie?
No.
Na zawody i na treningi.
No to dzięki, nie?
Ile masz lat?
Yy, osiem.
I powiedz mi, e, skąd taka pasja, żeby jeździć na żużlu?
Pojechaliśmy na żużel.
Ale gdzie pojechaliście?
Na Polonie.
Na Polonie. I byś chciał w przyszłości e, w barwach Polonii jeździć jako żużlowiec?
Mhm. Tak.
No to super, to życzymy Ci samych sukcesów i do zobaczenia na dużym torze.